Czy Fiat Tipo jest fajny? Jak ostatnio na dyskotekę do Energy 2000 pojechałem, to DJ przyszedł się radiem pobawić. A jak ostatnio włączyłem klimatyzację, to żona tak zmarzła, że musiałem ją na miesiąc do Egiptu wysłać, żeby troszeczkę temperatury złapała. Cześć, szukasz jakiegoś fajnego, niedrogiego, dobrego samochodu i pewnie chciałbyś, żeby to było kombi, żeby to był samochód rodzinny? Proszę bardzo, znalazłem taki samochód właśnie dla Ciebie. Fiat Tipo, bardzo popularny samochód i popatrz, jak on wygląda. On jest całkiem duży. Za chwileczkę jak Ci powiem, jaki tu mam silnik, to prawdopodobnie sobie usiądziesz, bo ja na początku jak dostałem to auto, to też miałem takie wrażenie, aczkolwiek bardzo mile mnie zaskoczył. Fiat Tipo drugiej generacji po lifcie. W 2020 roku miał miejsce lifting tego samochodu, a co obejmował? Przedni zderzak, przedni grill i jak widzisz tutaj na środku, logo się zmieniło, bo teraz tu jest Fiat napisane, a wcześniej było takie czerwone, owalne kółko. Owalne kółko, Boże, jest coś takiego, owalne kółko. Dodatkowo światła są zmienione, praktycznie są takie same, tylko dostały tutaj LEDy na dole i dobrze wyglądają. No i do tego jeszcze światła tylne są w technologii LEDowej, a tak to praktycznie wszystko zostało identycznie takie samo. Bo po co zmieniać coś, co jest dobre? Słuchajcie, Fiat Tipo to jest samochód, który niczego nie udaje. To jest po prostu Fiat, to jest po prostu tani samochód. Przepraszam, tani, dobry samochód, bo jak wiemy, Fiaty jeżdżą u nas w Polsce od bardzo dawna, odkąd ja pamiętam i to są naprawdę dobre samochody. Kiedyś, kiedyś, kiedyś tam wcześniej, to może one gniły. Ten już kompletnie nie gnije. W 2015 roku, kiedy weszła druga generacja Fiata Tipo, to słuchajcie, ogarnęła cały rynek motoryzacyjny w Polsce. Te samochody się po prostu sprzedawały tak, że dealer nie nadążał tych samochodów przywozić do Polski, bo wszystkie samochody poszły na taksówkę. W większości przypadków były to sedany. No tak, oczywiście, ponieważ pierwszy Fiat Tipo, jaki przyjechał tutaj do nas, to był sedan i one wszystkie były białe i wszyscy taksówkarze kupowali z silnikiem 1.4, 16V, 95 koni. No bo tak było powiedziane, że to stara jednostka, bo to wolnosące, nadaje się do gazu, to się nie będzie psuło. Uff. Tamten samochód, no super, jeżdżą do dzisiaj, ale tam 1.4 16V, demon prędkości, słuchajcie, kompletnie w ogóle zero mocy, ale jeżdżą do dnia dzisiejszego i naprawdę to fajne samochody. I kiedy on wszedł w 2015 roku, to te najtańsze modele kosztowały w granicach chyba 45 tysięcy złotych, to w ogóle jakiś kosmos, bo to jest naprawdę fajne auto. No bo mi powiedz, że designersko ten samochód nie wygląda dobrze. No kurde blade, ten samochód w ogóle nie wygląda jak tanie auto. To jest naprawdę bardzo fajny design. Gdyby nie ten znaczek z przodu, no, i gdybyś nie wiedział, że to Fiat, tylko powiedzieliby Ci, że to jakiś troszeczkę, jakiś, nie wiem, lepsza, może droższa marka, na pewno by Ci się spodobało, bo ja dzisiaj tutaj do testu mam samochód nowy, bo tam na liczniku jest tylko 2000 km, ale mam w takiej dosyć mocno ubogiej wersji wyposażenia i to się wcale jakoś bardzo mocno źle nie rzuca w oczy. W moim samochodzie nawet są lusterka czarne, w moim samochodzie są nawet klamki czarne, ale mam alufelgi i piękny złoty lakier metalik. Złoty?
Beżowy. Jejku. Daltonista. Beżowy może troszkę, co nie? Mam tu takie ledziki w tych światłach, ale na przykład już nie mam halogenów. Tutaj powinny być chromy dookoła, ale tu mam takie czarne piano black. No ale słuchaj, to się w ogóle nie rzuca w oczy. Tutaj powinny być takie końcówki te srebrne na grillu pomalowane. Też się jakoś bardzo w oczy nie rzuca. Ten samochód wygląda bardzo nowocześnie. I to, co powiedziałem na początku, Fiat niczego nie udaje. To nie jest Skoda Octavia RS, która udaje jakiś super szybki samochód. To jest po prostu Fiat. To jest samochód normalny, zwykły, użyteczny. Taki rodzinny, a może to troszeczkę taki na działkę. No i oczywiście na taksówkę. Ale słuchajcie, w 2020 roku troszeczkę nastąpiła zmiana, bo jak pamiętamy, we Fiacie dawno, dawno temu było strasznie dużo silników. Ja pamiętam silniki od Fiata od, już nie mówię o jakimś tam maluchu 600 czy 650, bo to nie bierzemy pod uwagę, bo to było x lat temu, nikt nie pamięta, lata 1900, ale 900 900 czterocylindrowa i potem 900 dwucylindrowa Twin Air. 1000 był w Fiacie Uno dawno temu, ale potem 1100 z rodziny Fire. W ogóle te wszystkie silniki z rodziny Fire to dobre silniki. 1100, potem 1200, 1216V, 1400, no może inaczej, umówmy to. 1.2, 1.4, 1.6, 1.8, 2.0, 2.0 turbo, 2.4, to chyba tyle z benzynowych. Do tego dochodzą silniki diesla 1.3, 1.6, 1.9, 2.0 i 2.4, 5 cylindrów, był taki silnik. No i słuchajcie, minęło ileś tam lat, jest 2022 rok modelowy i co zostało? Dwa silniki w tym samochodzie zostały tylko. Ale poczekajcie, tutaj ja mam rok modelowy 2021, także tutaj jeszcze był dosyć duży wybór. Nie dosyć, że były cztery wersje, jeżeli chodzi o wyposażenie, to silników było naprawdę, jeszcze wtedy było od groma, bo nawet można było spotkać 1.4 turbo, bardzo fajny silnik. W ogóle Fiat Tipo Sport, taki czerwony, silnikiem 1.4 turbo, to było moje marzenie do przetestowania i to po prostu kiedyś było, znikło, nawet nigdy go nie widziałem. Raz w życiu gdzieś na ulicy, jak tylko przejechał i to jest wszystko. Bardzo bym chciał taki samochód przetestować, bo bardzo mi się podoba. Przynajmniej designersko to, co zobaczyłem gdzieś sobie tam w jakichś katalogach. Na żywo raz tylko po ulicy przejechał. To jest wszystko i nigdy w życiu z bliska. Wydaje mi się, że był fajny. No i przychodzi lifting i przychodzi rok modelowy 2020, potem 2021. No i we Fiacie zaczyna się tak. Zostało 3 cylindry, 1.0, zostało 1.4 16V 95 koni, który wszyscy znają. Ok, 1.4 turbo, bardzo dobry silnik, 120 koni, bardzo fajnie, bo 1.4 turbo to dobre silniki. Potem jeszcze zostało to 1.6 stare, takie wolnossące, one było często konfigurowane chyba zawsze ze skrzynią automatyczną, nazywał się 1.6, teraz ta nazwa mi z głowy uciekła. No i dodatkowo zostały jeszcze tam chyba dwa silniki diesla, 1.3, 1.6, po czym przychodzi rok modelowy, słuchajcie, 2022, w którym teraz właśnie jesteśmy. I co zostało? Jeden silnik benzynowy i jeden silnik diesla. No ale wiecie, z benzynowych został jeden silnik, ale żeby to jeszcze był jakoś taki silnik, a tutaj zostało tylko, słuchajcie, 1.0 3 cylindry. I to jest właśnie silnik, który mam tutaj dzisiaj w moim Fiacie. Dodatkowo zostało 1.6 Multijet, to jest jedyny diesel. No i dochodzi teraz 2022 hybryda 1.5. Ale to taka wspólna sytuacja z Francuzami.
Tutaj 1.0 3 cylindry. Jak dostałem ten samochód, dostałem kluczyki od niego, to myślę, rany boskie, święte. Taki duży samochód, bo on jest naprawdę duży, poza tym jeszcze kombi i oni mi tutaj proponują 1.0 3 cylindry 100 koni. Nie ruszę z miejsca, masakra. Ale co się okazało? Już Wam pokażę, proszę bardzo. 3 cylindry, 100 koni, 1.0 pojemność. No nie brzmi to jakoś bardzo poważnie, ale oprócz tego, że fakt faktem słychać ten dźwięk taki brum, brum trzycylindrowego silnika, no tego niestety nie da się wyleczyć w tych samochodach, każdy trzycylindrowy silnik tak pracuje, ale tutaj słuchajcie, nic nie brakuje. Jeżeli chodzi o moc, ten silnik w tym samochodzie daje odczucie, jakby był dwa razy szybszy od tego 1.4 16V. No ale odkąd wszedł ten silnik, no to taksówkarze już przestali się interesować tym samochodem. A no bo trzy cylindry to będzie słabe, a wie pan co, nie ma fabrycznego gazu, aczkolwiek można zamontować instalację gazową do tego samochodu bez żadnego problemu. No i tamten 1.4 to był taki bezawaryjny i w ogóle i w szczególe, słuchajcie, nic bardziej mylnego, ponieważ ten silnik, ten trzycylindrowy silnik o pojemności 1000, to bardzo fajny, żwawy silnik o wystarczającej mocy. A ja właśnie przetestowałem to nawet na krakowskiej obwodnicy. No to w tym momencie zapraszam Was na przejażdżkę. A więc dobra, ruszajmy. Pokażę Wam, jak chodzi ten silnik trzycylindrowy, 100 koni z turbinką. Może brzmi to słabo, że trzy cylindry i turbinka i takie mała pojemność, 1000 i w ogóle, ale teraz wyjedziemy sobie tutaj na obwodnicę. Jedziemy samochodem z włączoną klimatyzacją, proszę bardzo, żeby było tak jak normalnie. Jedziemy lato, klimatyzacja, fakt faktem, że jadę sam, więc samochód nie jest jakoś bardzo dociążony, ale zobaczcie, jak tutaj zachowuje się licznik, jak zachowuje się samochód, ponieważ Fiat Tipo w wersji kombi waży w granicach 1300-1400 kg. Dużo, niedużo, średnio, przyjmijmy średnio i każdy pewnie by się wystraszył, że taki mały silnik, taka mała pojemność i jak to będzie jeździć. 100 koni niby brzmi dobrze, ale skąd tam z tych trzech cylindrów ta moc? Prawdopodobnie ten samochód będzie zawali drogą i w ogóle nie będzie dało się jeździć, to uwierzcie mi, w tym momencie wyjedziemy tutaj w prawo na obwodnicę, będziemy jechali równo z tymi wszystkimi samochodami, które tutaj są, bo praktycznie każdy, nie no, każdy samochód ma większy silnik, ponieważ nie ma tutaj wśród nas samochodu, który miałby mniejszy silnik niż 1000. I proszę, zaraz zobaczycie, jak to będzie się poruszało, jak to będzie jechało, bo normalnie wciskając gaz, ten samochód jedzie dużo lepiej, słuchajcie, niż 1.4 16V w tych wcześniejszych wersjach przedliftowych, ten najbardziej popularny, wolno ssący silnik z rodziny Fire. Tam to mieliście wrażenie, że jedziecie, bo tam się tylko przesuwaliście po prostu z miejsca, a tutaj proszę bardzo i już.
Proszę, wyprzedzamy sobie tutaj teraz naszego trafika. Tutaj akurat mamy obwodnicę, więc możemy pojechać w maksie 130 na godzinę i w miarę szybciutko do tej prędkości się rozpędzamy. Katalogowo 12 sekund, więc to nie jest jakaś rajdówka ani wyścigówka, ale uważam, że jest ok. Popatrzcie, jest 120 na godzinę licznikowo, 120 z hakiem. Mamy w tym momencie dopiero teraz, proszę bardzo, 3000 obrotów. A więc co? Było tak bardzo źle? No słuchajcie, naprawdę jest dobrze. Jeżeli chodzi o ten silnik, naprawdę jest dobrze. No i troszkę szkoda, że został tylko jeden silnik, ale no może taka polityka firmy. Ale słuchajcie, wracając do samochodu. Te samochody wychodzą praktycznie od samego początku w trzech wersjach nadwozia. Do tego teraz jeszcze dołożyli taką specjalną, uterenowioną wersję, ponieważ takie crossovery, SUV-y są teraz bardzo popularne i Fiat też chciał stworzyć coś takiego w Fiacie Tipo, ponieważ Fiat ma Fiata X, to jest taki crossover, tylko że jakiś taki mało popularny, więc do Fiata Tipo, słuchajcie, zrobili wersję cross, czyli taki troszeczkę wyglądający jak terenowy samochód, taki uterenowiony, tylko że on z terenem nie ma nic wspólnego, ponieważ nie ma żadnego napędu na cztery koła, nie ma jakichś specjalnych silników, nie ma praktycznie nic jakoś bardzo specjalnego, tylko ma takie designerskie dodatki. Ma takie plastikowe dokładki tutaj błotników, ma takie tutaj dokładki przedniego zderzaka, na dachu ma dodatkowo railingi, no i w każdym katalogu czytacie, że on jest wyższy o kilka centymetrów, ale sprawdzałem te dwa samochody, normalnego Fiata Tipo i Fiata Tipo Cross, to wydaje mi się, że ta wysokość tego samochodu to jest tylko dlatego, że ma po prostu wyższe opony. Tutaj w tym samochodzie na przykład mamy 16-calowe alufelgi z rozmiarem opony 205 55 16, a w Crossie profil opony jest po prostu 60, czyli automatycznie samochód jest wyższy. Dodatkowo do tego dochodzą te troszeczkę wyższe relingi, no i robi tam się te 4 cm. I wydaje mi się, że to jest chyba tylko cały zabieg tego, że ten samochód po prostu jest delikatnie wyższy, no aczkolwiek nazywa się Cross i dużo fajniej wygląda. Oczywiście opcjonalnie w tych samochodach alufelgi 16-calowe, 17-calowe w takiej bogatszej wersji wyposażenia, no i stalowe felgi 16-calowe ze sferycznymi felgami, z założonymi kołpakami z daleka wygląda jak alufelga. Z tymi sferycznymi felgami to jest bardzo dobry pomysł, to jest chyba pierwszy pomysł wymyślony przez Opla, ponieważ felga jest stalowa, jest w kształcie kołpaka, przykrywasz kołpakiem i to wygląda jak alufelga. Ja w moim samochodzie mam akurat alufelgi, ale te stalowe felgi z kołpakami wyglądają praktycznie identycznie. Ale popatrzcie, jak podchodzę do tego samochodu, jaki on jest wysoki. Naprawdę, ja mam 1,80 m wzrostu i popatrzcie, ten samochód tutaj praktycznie, kurde, sięga mi do brody. I przez to, że jest taki wysoki, to zawieszenie jest bardzo wygodne na nasze polskie dziury i na nasze polskie drogi. Słuchajcie, ten samochód naprawdę bardzo dobrze wybiera dziury i bardzo dobrze się nim jeździ. No fakt faktem jest nowy i każdym nowym samochodem się dobrze, tak fajnie, miękko jeździ, ale tutaj prostota tego zawieszenia przechodzi ludzkie pojęcie. No to będą super koszty utrzymania. Przodu normalny, zwykły MacPherson, czyli dolny wahacz, końcówka drążka i praktycznie tutaj nic więcej nie ma, łącznik stabilizatora. Z tyłu belka skrętna, czyli taki metalowy drążek pomiędzy tylnymi kołami, do tego dwa amortyzatory, dwie sprężyny i tam kompletnie nic więcej nie ma. A więc chodźcie, idziemy zobaczyć do środka, bo tak jak powiedziałem, bardzo przestronna kabina. Wsiadasz do samochodu bardzo wygodnie. Nad głową tej z przodu fotel jest regulowany góra-dół, więc popatrzcie, ile mi zostało nad głową. Ja mam 1,80 m wzrostu.
Kompletnie nie brakuje miejsca. Przestrzeń tutaj na desce rozdzielczej do przodu to jest naprawdę bardzo dużo miejsca. Deska taka normalna, zwykła, bez żadnych udziwnień. Nic tutaj jakichś wodotrysków nie ma. Tutaj akurat mamy tablecik, we wcześniejszej wersji przedliftowej był taki ekranik wtopiony w deskę rozdzielczą. Tu jest wystający tablet, mógł być większy. Ten jest ten z tych mniejszych, ale mógł być większy. Normalne, zwykłe analogowe zegary, gdzie w tych bogatszych wersjach wyposażenia mieliście taki ciekłokrystaliczny wyświetlacz z dużym komputerem tutaj na środku. Duża, wygodna, przyjemna w trzymaniu kierownica. W każdym Fiacie jest praktycznie taka sama, z okrągłą poduszką, wielofunkcyjna. Dodatkowo gałka zmiany biegów też jest tutaj obszyta skórą. Skrzynia biegów pięciobiegowa, ponieważ jest to najsłabszy silnik. Jeżeli macie mocniejszy silnik, czyli na przykład tego diesla 1.6, skrzynia biegów jest sześciobiegowa. Ale tutaj na przykład mamy dosyć duży schowek. Możemy sobie tutaj do niego wszystko schować, co chcemy. Nawet możemy tutaj wrzucić 1, 2, 3, 4 telefony bez żadnego problemu. Wejście tutaj mamy 12 V, tutaj mamy wejście USB, klimatyzacja, w tym samochodzie akurat klimatyzacja manualna, no ale klimatyzacja już niestety w tych czasach musi być. Powyżej normalne nawiewy, tutaj powyżej system multimedialny, gdzie radio gra całkiem porządnie. Jak wczoraj podjechałem na dyskotekę Energy 2000, to DJ wyszedł pobawić się muzyką i przy okazji sobie możemy zobaczyć, ile samochód pali średnio w mieście 7,1. Jeżeli chodzi o spalanie, to jest całkowicie na przyzwoitym poziomie. I chodźmy teraz zobaczyć, ile tam jest miejsca z tyłu. No jeżeli te samochody tak bardzo jeżdżą na taksówce, to chodźmy od strony taksówkowej. Otwierając drzwi, bez problemu się tutaj wsiada do tyłu. Od razu zauważyłem, że tylny fotel jest bardziej miękki od przedniego, 1,80 m wzrostu. Przed kolanami jeszcze mam spokojnie miejsca, nad głową jeszcze spokojnie miejsca. Zamykamy drzwi. Z tyłu niczego nie brakuje. Spokojnie tu możemy jechać w trzy osoby. Akurat w moim samochodzie nie ma podłokietnika, ale wiem, że w tych bogatszych wersjach wyposażenia były. Zagłówek za głową, tchórzołapka jest, elektryczna szyba. Przestronnie, fajnie, nie ma kompletnie na co narzekać. Dużo miejsca pod fotelem na nogi. Chodźcie, zobaczymy do bagażnika. Bagażnik w wersji kombi to 550 litrów. Już tutaj schowamy roletkę. Proszę bardzo, tutaj torba, plecak, wszystko się fajnie zmieściło. Pod spodem jeszcze mamy dodatkowe miejsce. A tutaj jeszcze bardziej pod spodem mamy normalne, pełnowymiarowe koło dojazdowe, co nie jest takie popularne teraz w tych czasach, ponieważ w większości samochodów są tylko zestawy naprawcze. Bagażnik elegancki, prostokątny, bardzo fajnie ustawny. Oczywiście zamykany ręką, proszę bardzo, i sprawa załatwiona. Także słuchajcie, to jest rocznik modelowy 2021, więc tam jeszcze było kilka możliwości, jeżeli chodzi o wersję wyposażenia. I teraz w roku modelowym 2022 te samochody tylko z dwoma silnikami, czyli jeszcze raz 1.0 trzycylindrowe 100 koni, które ja tutaj mam w tym samochodzie, niezależne od wersji samochodu, i 1.6 diesel Multijet 120 koni i też niezależnie od wersji samochodu. Dodatkowo wersje wyposażenia w tym momencie tylko dwie, tańsza i droższa, i dodatkowo możecie do tego dokupić sobie tam kilka pakietów. Ten dokładnie samochód 79 900. Także słuchajcie, jeżeli podoba Ci się nowe Fiat Tipo po liftingu w wersji kombi z trzycylindrowym silnikiem 1.0 o mocy 100 koni, łapeczka w górę, subskrypcja, a my widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa. A dzisiejszego Fiata Tipo do testów użyczył nam krakowski salon Autokrak, Kraków, ulica Radzikowskiego 160.